Wyobraź sobie, jak cudownie byłoby budzić się każdego dnia z poczuciem, że wszystko zmierza we właściwym kierunku i że masz pełną kontrolę nad swoim losem. Jednak jeśli słyszysz te słowa, być może w tej chwili rzeczywistość wygląda inaczej. Może czujesz się zmęczony ciągle powtarzającymi się problemami i masz wrażenie, że mimo wszelkich starań nic się nie zmienia tak, jakbyś tego pragnął. Najbardziej frustrujące jest to, że mimo wysiłków te same trudności nieustannie wracają, jakby czekały tuż za rogiem. Ale co jeśli powiedziałbym ci, że klucz do zmiany tkwi w sposobie, w jaki myślisz? To właśnie twoje myśli kształtują rzeczywistość, a to, na czym się skupiasz, zaczyna przyciągać do twojego życia określone sytuacje. Jak mówi JoeDispenza, twoja uwaga ma ogromną moc. Jeśli koncentrujesz się na pozytywnych aspektach, zaczynasz dostrzegać więcej możliwości i przyciągać dobre doświadczenia. W tym materiale pokażę Ci, jak drobne zmiany w sposobie myślenia mogą wpłynąć na Twoją codzienność i pomóc Ci kreować życie, o jakim zawsze marzyłeś. Wyobraź sobie, że Twój umysł działa jak potężny magnes, który przyciąga wszystko, o czym myślisz, czujesz i sobie wyobrażasz. Każda myśl, która przechodzi przez Twoją głowę, działa jak sygnał wysyłany do wszechświata. Jeśli koncentrujesz się na marzeniach, celach i pozytywnych wydarzeniach, to tak jakbyś przyciągał je coraz bliżej siebie. Natomiast jeśli twoje myśli krążą wokół lęków, ograniczeń i niepowodzeń, magnes zacznie przyciągać więcej tych negatywnych doświadczeń. To, na czym się skupiasz, wpływa na twoją percepcję świata. Jeśli twoją uwagę pochłaniają wyzwania i przeszkody, prawdopodobnie będziesz dostrzegać ich jeszcze więcej. Z kolei gdy zaczniesz koncentrować się na rozwiązaniach i możliwościach, nagle pojawią się przed tobą nowe drogi, które wcześniej mogły umykać twojej uwadze. Czy zauważyłeś, że to, o czym najczęściej myślisz, zaczyna dominować w twoim życiu? To nie jest przypadek. Twój umysł działa jak ogrodnik. Myśli są nasionami, które sadzisz. Jeśli pielęgnujesz te, które niosą nadzieję, rozwój i sukces, właśnie one zaczną kwitnąć. Ale jeśli nieustannie skupiasz się na obawach i trudnościach, to one rozrosną się w twojej rzeczywistości. Kiedy ciągle martwisz się tym, co może pójść nie tak, zamykasz się na możliwości, które mogłyby pojawić się tuż przed tobą. A teraz wyobraź sobie, że każdego dnia świadomie kierujesz swoją uwagę na to, czego naprawdę pragniesz. Zamiast koncentrować się na przeszkodach, możesz skupić się na rozwiązaniach, wizualizować swoje sukcesy i odczuwać radość z realizacji marzeń. Wszystko zaczyna się od jednego, prostego wyboru. Na czym chcesz skoncentrować swoją energię?
Od teraz możesz świadomie kierować swoją uwagę na to, co pozytywne, i kreować życie, które naprawdę chcesz prowadzić. Więc co wybierasz? Nie tylko zmienisz swoje postrzeganie świata, ale także zauważysz, że świat zacznie inaczej na ciebie reagować. Możliwości zaczną się pojawiać tam, gdzie wcześniej widziałeś przeszkody, a codzienne trudności stracą swoją moc. Twoje życie stopniowo zacznie dostosowywać się do twoich pragnień i celów. Na co więc czekasz? Już teraz zacznij świadomie wybierać myśli, które sprzyjają rozwojowi i szczęściu. To, na czym koncentrujesz swoją uwagę, rośnie i kształtuje twoją rzeczywistość. Jeśli pielęgnujesz pozytywne nastawienie, właśnie ono zacznie dominować w twoim życiu. Rozumiem, że szukasz sposobu na transformację swojego życia i chcę ci w tym pomóc. Zanim jednak przejdziemy dalej, mam dla ciebie małą, ale ważną wskazówkę. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby otrzymywać inspirujące treści oraz skuteczne strategie, które pomogą ci w drodze do lepszego życia. To prosty krok, ale może mieć ogromny wpływ. Regularny dostęp do wartościowych treści pomoże ci utrzymać właściwy kierunek i nie przegapić żadnej istotnej wskazówki. Większość ludzi funkcjonuje na autopilocie, pozwalając, by otoczenie i przeszłe doświadczenia kształtowały ich myśli oraz emocje. Każdy dzień wygląda podobnie do poprzedniego, a rutyna przejmuje kontrolę nad życiem. Ale prawda jest taka, że masz moc, by to zmienić. Możesz świadomie przejąć kontrolę nad swoim umysłem i tym samym całkowicie odmienić swoją rzeczywistość. Zastanów się, jeśli twoje myśli wpływają na to, jakie życie tworzysz, to czy obecnie koncentrujesz się na rzeczach, które naprawdę chcesz osiągnąć? Czy może ciągle wracasz myślami do dawnych niepowodzeń, lęków i ograniczeń? Jeśli tak, to nie powinno dziwić, że sytuacja nie ulega zmianie. A teraz pomyśl, co by się stało, gdybyś od dziś zaczął świadomie kierować swoje myśli na przyszłość pełną sukcesów, radości i spełnienia. Wyobraź sobie, że prowadzisz samochód. Jeśli nieustannie patrzysz w lusterko wsteczne, skupiając się na przeszłości, trudno będzie ci dotrzeć do nowego celu. Ale jeśli podniesiesz wzrok i zaczniesz koncentrować się na drodze przed sobą, wszystko zacznie się zmieniać. Cele, które wydawały się odległe, staną się bardziej osiągalne, a przeszkody, które wcześniej wyglądały na nie do pokonania, zaczną tracić na znaczeniu. Zmiana zaczyna się w tobie, w sposobie, w jaki myślisz i na czym koncentrujesz swoją uwagę. Każdego dnia możesz podjąć decyzję, by nie pozwalać przeszłości lub zewnętrznym okolicznościom kontrolować twojego życia. Zamiast tego możesz świadomie skupić się na przyszłości, jaką chcesz stworzyć. Ten prosty, ale potężny wybór może całkowicie odmienić twoją rzeczywistość. Więc dlaczego nie zacząć już teraz? Zwróć uwagę na swoje myśli i zobacz, jak wpływają one na twoje życie. Kiedy uświadomisz sobie swoją wewnętrzną moc, zdasz sobie sprawę, że możesz zmienić wszystko. Od teraz wybieraj świadomie, koncentruj się na tym, co naprawdę ważne i co chcesz osiągnąć, a zobaczysz, jak twoje życie zaczyna się zmieniać na lepsze. Czy wiesz, że twój umysł nie odróżnia rzeczywistości od tego, co sobie wyobrażasz? To ogromna zaleta. Kiedy wizualizujesz coś w szczegółach, twój umysł zaczyna traktować to jako część rzeczywistości. I to właśnie w tym momencie zaczyna się magia. To, co regularnie sobie wyobrażasz, ma ogromną szansę stać się rzeczywistością. Pomyśl o wizualizacji jako mentalnej próbie przed sukcesem. Sportowcy przed zawodami, mówcy przed ważnym wystąpieniem czy artyści przed występem, wszyscy oni często wyobrażają sobie moment triumfu, dokładnie wizualizując każdy szczegół. Dlaczego? Ponieważ umysł, który został przygotowany na sukces, znacznie łatwiej go osiąga. Teraz dodaj do tego afirmacje, pozytywne stwierdzenia, które regularnie sobie powtarzasz. Gdy mówisz do siebie, jestem zdolny, zasługuję na sukces, mam kontrolę nad swoim życiem i naprawdę w to wierzysz, twój umysł zaczyna traktować to jako prawdę. To sposób na przeprogramowanie podświadomości i dostosowanie jej do życia, jakiego pragniesz. Z czasem pozytywne afirmacje zaczynają kształtować twój sposób myślenia, wpływając na to, jak postrzegasz siebie i jakie decyzje podejmujesz. Dzięki temu twoje działania stają się bardziej zgodne z pragnieniami, które chcesz urzeczywistnić. Wyobraź sobie, że twoim celem jest poprawa zdrowia. Jeśli codziennie poświęcisz chwilę na wizualizację siebie jako osoby pełnej energii, siły i witalności oraz będziesz powtarzać afirmacje, takie jak dbam o swoje ciało czy moje zdrowie poprawia się każdego dnia, twój umysł zacznie traktować to jako rzeczywistość. To sprawi, że naturalnie zaczniesz podejmować wybory wspierające twoją wizję, będziesz częściej sięgać po zdrowe jedzenie, regularnie ćwiczyć i rozwijać dobre nawyki. Jednak sam proces wizualizacji i afirmacji to nie wszystko. Kluczową rolę odgrywa uczucie, jakie im towarzyszy. Kiedy wyobrażasz sobie sukces i jednocześnie odczuwasz radość oraz spełnienie, wysyłasz silny sygnał do swojego umysłu, że to, czego pragniesz, jest już częścią twojego życia. W ten sposób niejako trenujesz swój umysł do funkcjonowania w nowej rzeczywistości, otwierając się na jej faktyczne zaistnienie. Dlatego każdego dnia znajdź czas na wizualizację życia, które chcesz prowadzić. Skup się na szczegółach, zobacz, poczuj i usłysz, jak wygląda świat, gdy osiągasz swoje cele. Połącz to z afirmacjami, które wzmacniają twoją wiarę we własne możliwości.
Gdy zaczniesz praktykować to regularnie, zauważysz pozytywne zmiany, a wszystko to dlatego, że świadomie ukierunkujesz swój umysł na to, co dla ciebie naprawdę ważne. Skoro już mówimy o kształtowaniu rzeczywistości, mam do ciebie małą prośbę. Jeśli ten materiał jest dla ciebie wartościowy i uważasz, że może pomóc innym, zostaw polubienie. Dzięki temu nie tylko wspierasz rozwój tego kanału, ale także pomagasz innym dotrzeć do tych strategii, które mogą odmienić ich życie. Jeśli już to zrobiłeś, dziękuję. Teraz wróćmy do tematu i kontynuujmy odkrywanie, jak świadome skupienie może transformować twoje życie. Samo myślenie i wizualizowanie swoich marzeń to początek, ale prawdziwa zmiana następuje dopiero w momencie, gdy podejmujesz działanie. Kluczowe jest jednak, aby to działanie było inspirowane twoim wewnętrznym pragnieniem, a nie jedynie wykonywane z obowiązku. Czy kiedykolwiek odczuwałeś ekscytację i motywację, gdy byłeś bliski realizacji czegoś, co naprawdę ma dla ciebie znaczenie? To właśnie przykład działania inspirowanego, działania, które wynika z autentycznej chęci zmiany. Załóżmy, że twoim celem jest zbudowanie udanej kariery lub poprawa kondycji fizycznej. Samo myślenie o tym i wizualizacja sukcesu to bardzo ważne kroki, ale to konkretne działania sprawiają, że proces rzeczywiście się rozpoczyna. Nawet najmniejsze kroki w kierunku realizacji twoich celów, takie jak codzienne piętnaście minut nauki, networking czy regularne spacery, wysyłają wyraźny sygnał: jestem gotów, by to osiągnąć. Co istotne, działanie nie musi być wielkie od samego początku. Wystarczy, że będzie konsekwentne i zgodne z twoją wizją. Jeśli marzysz o sukcesie zawodowym, twoje działania mogą obejmować rozwijanie umiejętności, poszerzanie kontaktów. W miarę jak zaczniesz podejmować konkretne kroki, zauważysz, że wokół ciebie pojawia się coraz więcej możliwości, tak jakby świat zaczynał odpowiadać na twoją determinację. Co więcej, każde, nawet najmniejsze osiągnięcie, wzmacnia twoją motywację i buduje pozytywną spiralę rozwoju. Każdy krok naprzód daje ci energię do kolejnych działań, tworząc efekt kuli śnieżnej, który może prowadzić do transformacji na większą skalę. To, co myślisz, w co wierzysz i jakie działania podejmujesz, ma ogromny wpływ na twoje życie. Kiedy zaczynasz świadomie wybierać myśli i kierować uwagę na to, co pozytywne, twoja rzeczywistość zaczyna się zmieniać. Połączenie wizualizacji, afirmacji i inspirowanego działania to potężna kombinacja, która może przybliżyć cię do spełnienia marzeń. A więc na co czekasz? Zacznij już dziś. Poświęć chwilę na wizualizację swojego sukcesu, określ małe kroki, które możesz podjąć i działaj konsekwentnie. Przekonasz się, jak szybko zaczniesz dostrzegać pozytywne zmiany w swoim życiu. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw komentarz, zasubskrybuj kanał Pomaga nam to dalej tworzyć wartościowe treści. Do usłyszenia. Miej wspaniały dzień.